Maria Ciełeszyńska, dzień dobry. Znajdujemy się w studiu podczas Europejskiego Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Rozmawiamy dziś o ekologii. Moimi gośćmi są pan Jakub Chełstowski, marszałek województwa śląskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oraz pan Tomasz Zjawiony, prezes Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Myśleć ekologicznie, czyli jak, panie marszałku?
Czyli myśleć o przyszłości. Myślę, że już jesteśmy na takim etapie rozwoju gospodarczego, że powinniśmy się zwrócić bardzo w kierunku tego, co w regionie jest ważne, co na przestrzeni wielu dekad było trochę zaniedbane, czyli środowisko naturalne, czyli klimat, czyli dobre miejsce do życia, nie tylko pod względem gospodarczym, ale też pod względem funkcjonalnym, tym nazwijmy dnia codziennego. Myślę, że teraz znowu zbliżamy się w ten okres na Śląsku, który zawsze wszystkich bardzo drażni. I to nie tylko drażni, można powiedzieć, intelektualnie, ale też jeżeli chodzi o PM2,5, PM10 i te wskaźniki, które w jakimś stopniu zaburzają nasze poczucie takiego społecznego zdrowia szeroko pojętego. Dlatego ważna dzisiaj konferencja kolejna. My jesteśmy lada dzień jako region przed przyjęciem strategii na kolejne lata. Ona ma tytuł roboczy Zielone Śląskie z dodatkiem 2030. Więc myślę, że jesteśmy na etapie naprawdę dużej zmiany gospodarczej, społecznej, gdzie troska o klimat, troska o środowisko naturalne, o wodę, o powietrze, o ziemię, o glebę będzie jednym z priorytetów, bo tych terenów zdegradowanych w województwie śląskim jest bardzo dużo, ale z drugiej strony mamy mnóstwo terenów zielonych. Jak sobie popatrzymy na północ, Jura Krakowsko-Częstochowska, piękne ekologiczne tereny, tutaj centrum, aż po Podbeskidzie, Żywiecczyzna, Śląsk Cieszyński, naprawdę zielone enklawy, którymi warto się chwalić i ten Śląsk mit musimy odczarować, bo jednak ten sektor węglowy, szeroko pojęty czy ciężki, przez lata gdzieś tam generuje takie czy inne opinie, ale dodam też taką jedną dygresję, jak bardzo to jest ważne. Rok temu mieliśmy spotkanie ambasadorów tutaj na Śląsku razem z MSZ-em, przewieźliśmy po paru ciekawych miejscach, no i pomimo tego, że oni pracują od lat w Polsce, jednak ich świadomość tego, że Śląsk jest zielony, była żadna. Mi się nadal to kojarzyło z kopalniami, z hutami i myślę, że dużo wyzwań przed nami, ale jednocześnie z szacunkiem do tradycyjnego przemysłu, czyli do tego sektora górniczego, który jest bardzo ważną gałęzią gospodarki, ale też patrząc na przyszłość, z szacunkiem do przeszłości. Myślę, że takie spotkania jak dzisiaj powodują, że wsłuchujemy się w głosy specjalistów, w głosy osób, które tworzą tą przestrzeń biznesową, a my po to musimy przygotować dobre projekty.
Czemu ekologia jest tak ważna, patrząc pod względem przedsiębiorców i gospodarki?
Przede wszystkim ze względu na brak możliwości często odtworzenia tego naturalnego środowiska. To jest problem, z którym niestety trzeba się borykać i to musi mieć głęboko zakorzenione w głowie, że w tej chwili wszystkie nasze działania jako przedsiębiorców, ja mówię z tej perspektywy, czy wpływających na środowisko poprzez produkcję, poprzez codzienność i działania, które prowadzimy jako przede wszystkim przemysłowe przedsiębiorstwa, bardzo często wpływają na tyle mocno na środowisko, że nie da się potem odtworzyć pewnych rzeczy. Dostaliśmy w spadku tak faktycznie tą planetę i musimy patrzeć, żeby te protesty dzieciaków, które tak faktycznie w tej chwili mają miejsce nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, którzy upominają swoich rodziców i tych starszych kolegów, nie zabierajcie nam ziemi, nie zabierajcie nam zdrowia, nie zabierajcie nam tego, bez czego nie będziemy w stanie funkcjonować i żyć. To jest chyba taki najważniejszy element, bo te działania, które my prowadzimy, między innymi dzisiejszą konferencją, czyli uświadamianie samych siebie, że ta ekologia to jest element nieodłączny, o którym nie możemy zapominać, czy jest koronawirus, czy nie, czy są inne plagi, to nie ma takiego znaczenia jak zniszczona planeta. I to musimy mieć głęboko w głowie i to musimy powtarzać sobie i naszym przyjaciołom z innych branż, z innych ciężkich branż, żeby prowadzić przede wszystkim restrukturyzację w taki sposób, nie mając tylko na uwadze optymalizację kosztową, ale również tą optymalizację ekologiczną. Oczywiście bardzo często to się wiąże z kosztami i tu jest też bardzo głośny głos przemysłu o tym, żeby wyrównać te szanse, o czym dzisiaj też będziemy rozmawiali, między innymi z panem ministrem Tobiszowskim o potrzebie nałożenia pewnego rodzaju ograniczeń dostępu do rynku dóbr przemysłowych, które tworzone są wbrew zasadom ekologicznym. Czyli ograniczenie dostępu, to znaczy podniesienie konkurencyjności produktów, które my w tej chwili staramy się produkować w sposób ekologiczny.
Ponieważ ekologia nierozerwalnie łączy się z ekonomią i stanowi tak naprawdę inwestycję w perspektywie danego czasu, opłacalną nie tylko pod względem finansowych korzyści, ale również względem właśnie możliwości prowadzenia i rozwoju działalności.
Absolutnie tak. To dokładnie odniesie się do tego, co powiedziałem, czyli dbanie o tą ekologię to jest w konsekwencji opłacalna inwestycja, ale nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której dzisiejsze postępowanie nas świadomych w Europie, przemysłowców nazwijmy, zderza się niestety z brutalną rzeczywistością nieprzestrzegających tych zasad produktów spoza Unii. To niestety na ten moment obniża konkurencyjność, czyli brak możliwości sprzedaży dóbr w takiej ilości, w takich zasobach, jakie byśmy chcieli. I to musi zostać wyrównane. To jest oczywiście element bardzo istotny też z perspektywy tej świadomości budowania naszej planety. Produkcja oparta o bardzo trujące bardzo często rozwiązania technologiczne nie ma wpływu, bo to ma ogromny wpływ na naszą rzeczywistość. To widzimy dzisiaj już, mamy październik, lada moment I tak faktycznie widzimy niską emisję z domków jednorodzinnych. Dzisiaj też będziemy o tym rozmawiali, bo jednym z projektów, które wspólnie jako Izba tworzymy, jest projekt oparty o zeroemisyjną gminę, jedną z gmin śląskich, w tym przypadku akurat Pszczynę, i rozwiązania wodorowe, czyli myślenie nie tylko w sposób produkcyjny, ale myślenie też w sposób, w jaki sposób mieszkańcy wpływają negatywnie na to środowisko, a w tym przypadku smog i wszystkie pyły zawieszone, o których pan marszałek już wspomniał.
Choć gro przedsiębiorców inicjuje i realizuje działania proekologiczne, są też tacy, którzy tego nie robią. Jak można by ich przekonać, panie prezesie?
No, tu jest właśnie wiele narzędzi, które musimy razem stworzyć. Po pierwsze, wsłuchać się w głos tych młodych, to chyba jest najbardziej przejmujące, tych młodych ludzi, naszych dzieci tak faktycznie, którzy mówią, zostawcie nam coś po sobie i nie, żeby to nie była sterta śmieci i zanieczyszczonego powietrza. To jest taki głos chyba, który przemawia do każdego i tego powtarzać nie trzeba, tylko nagłaśniać. Ale oczywiście są też te działania, które razem z panem marszałkiem podejmujemy jako współorganizatorzy dzisiejszego wydarzenia, czyli Think Eco Forum jako element Europejskiego Kongresu Małych i Średnich Przedsiębiorstw, bo to promowanie tych zielonych idei to jest coś, do czego jesteśmy zobowiązani, coś, do czego zobowiązuje nas nie tylko nasza świadomość, ale właśnie to dbałość o pokolenia.
Jak ważną jest ekologia dla regionu Śląska, pokazuje chociażby ostatni nabór wniosków w ramach współfinansowania działań na modernizację ociepleń. Wniosków z gmin wpłynęło na łączną pulę ponad 240 milionów złotych, więc to pokazuje skalę.
Tak, ale to jest jeszcze de facto trochę kropla w morzu potrzeb, z uwagi na to, że te odnawialne źródła energii gdzieś tam w tych alokacjach były źle planowane w przeszłości. Czyli to też pokazuje, jak bardzo ważne są takie spotkania jak dzisiaj, żeby się wsłuchać w głos różnych środowisk, przedsiębiorców, samorządu lokalnego, żeby dobrze planować. Jesteśmy przed nową perspektywą unijną, czyli 2021-2027, gdzie pojawiają się też środki związane z Funduszem Transformacji, środki z programu odbudowy. To są środki krótkoterminowe i do tego polityka spójności, więc naprawdę jeżeli chodzi o wkład finansowy, który teraz na Śląsku i w Polsce będzie, on będzie bardzo wielki, chyba niespotykany w historii. Dlatego my jesteśmy przed dużym de facto procesem transformacji w różnych obszarach, ale z drugiej strony też chcemy na Śląsku wytworzyć ten przemysł szeroko pojęty, oparty o zielone technologie, który będzie te technologie wytwarzał i też je sprzedawał, czyli będzie de facto trochę inna gałąź przemysłu niż dziś. I wydaje mi się, że te środki w różnych obszarach mogą temu służyć, bo te pieniądze na sektor komunalny, na odnawialne źródła energii to są gigantyczne kwoty, które mogą uruchomić biznes, mogą spowodować, że Śląsk i Polska będą się rozwijały, będą się zmieniały, bo to jest proces, który będzie trwał latami. Tego nie uda się zrobić w rok czy dwa. Dlatego powiedziałem, że Zielone Śląskie 2030. My jesteśmy teraz w tym historycznym momencie, że rozpoczynamy ten proces i chcemy, żeby te nasze dokumenty i finansowanie tych projektów było bardzo ważne. Mnie cieszy to osobiście, że mamy dobre relacje z Komisją Europejską, z DG Regio, z ministerstwami, ze stroną rządową, bo to powoduje, że ten trójstyk, czyli samorząd regionalny, strona rządowa, Komisja Europejska, powoduje synergię, która daje nam szansę na wzrosty. I też się właśnie, tak jak pani redaktor zauważyła, poprzesuwać mnóstwo środków. Dzięki temu 26-27 gmin ma wsparcie i myślę, że też taki przykład, myślę, sztandarowy, Żywiecczyzna, miasto Żywiec, które było w wszystkich raportach przedstawiane jako miasto, gdzie de facto ta jakość powietrza jest beznadziejna, wręcz naprawdę tam nie można żyć. Udało nam się stworzyć taki model finansowania, że prawie 70 milionów złotych trafiło do Żywiecczyzny, czyli do miasta Żywiec i miast, które współgraniczą w ramach projektu Słoneczna Żywiecczyzna, i ten proces już tam trwa. Ale z drugiej strony tych wyzwań jest bardzo dużo punktowych, ale staramy się reagować w miarę posiadanych środków, dobrze planować. No i myślę, że ten przyszły rok będzie zdecydowanie rokiem wyzwań dla wszystkich. I z tej strony ta współpraca jest bardzo potrzebna i myślę, że to będziemy się liczyć tutaj w skuteczności wydatkowania środków unijnych, w certyfikacji, w rozliczeniu. To jest punkt wyjścia, żeby gospodarka na Śląsku się zmieniała, a sytuacja gospodarcza relatywnie nadal jest cały czas bardzo dobra. Pomimo tych trudności tarcze po prostu działają. Tarcza rządowa pana premiera Morawieckiego, nasza tarcza regionalna, wskaźnik bezrobocia 4,7%, więc to też pokazuje, że cały czas trzymiemy się w dobrych wskaźnikach makroekonomicznych, tymi procesami pośrednio zarządzamy, ale z drugiej strony wielkie wyzwanie i taka dzisiejsza konferencja to jest też dla nas pryzmat informacji, które powinniśmy przeszczepić do projektów.
Budowanie świadomości stanowi podstawę i fundament, dlatego podczas dzisiejszego kongresu tak wiele ważnych tematów będzie poruszanych i omawianych. Tymczasem dziękuję panom serdecznie za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.